Krzesło Team to połączenie wielu ważnych funkcji ergonomicznych, atrakcyjnej ceny i starannej jakości wykonania. Siedzisko oraz oparcie tapicerowane są trwałą tkaniną, która dostępna jest w trzech kolorach: czarnym, szarym oraz granatowym. Materiał ten posiada wysoką odporność na ścieranie i jest miły w dotyku. Podłokietniki o regulowanej wysokości pozwalają na ergonomiczne ułożenie przedramienia pod kątem dziewięćdziesięciu stopni względem tułowia. Krzesło wyposażone jest w mechanizm ruchowy synchro, polegający na równoczesnym ruchu oparcia i siedziska z możliwością blokady w każdej wybranej pozycji. Główną zaletą mechanizmu jest ciągły kontakt oparcia z plecami użytkownika. Jeśli wybrana pozycja wychylenia nie jest zablokowana, oparcie nieustannie podąża za plecami użytkownika, gwarantując im odpowiednie podparcie podczas pracy. Siła oporu, podparcia pleców, jaki stawiać będzie oparcie, jest regulowana, co pozwala dostosować ją do wagi użytkownika. Stalowa, chromowana podstawa jezdna jest trwała, a zarazem elegancka. W wyposażeniu standardowym fotel posiada kółka do powierzchni dywanowych. Krzesła Team objęte są dwuletnim programem gwarancyjnym, świadczonym w systemie od drzwi do drzwi dla Państwa pełnego komfortu. Posiada atest wytrzymałości i bezpieczeństwa użytkownika.